Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie w naszym kolejnym dniu ze skokami narciarskimi. Letnie Grand Prix trwa w najlepsze. Jak za chwilę sami zobaczycie, za nami 14 konkursów, po których prowadzi Johann Andre Forfang. Na drugim miejscu ze stratą 85 punktów, czyli dość sporą stratą, znajduje się Aleksander. Czołową trójkę zamyka na ten moment reprezentant Słowenii Peter Prevc. Tuż za nimi czwarty król kominiarz Emanuel Fettner, którzy do podium tracą 50 punktów. Ale niewiele za nimi, bo tylko 2 punkty. Hermiona Granger, siódmy Severin Freund, ósmy Luka Egloff, dziewiąty Legum Moskitiewski, reprezentant Ukrainy. Dziesiątkę zamyka drugi z Austriaków Clemens Aigner. To, co szczególnie ciekawe, postawa Włochów. 15 Alex Nissan, 20 Federico Cecon. Finowie znowu starają się być mocni, no ale na razie to średnio im wychodzi, bo 14 jest Jarkko Mata, 21 Eetu Nousiainen, no i 34 Arto Pohjola. Mówię słabo, dlatego że sezon zaczęliśmy od tego, że trójka Finów była w czołowej dziesiątce. Więc od tamtego czasu sporo się zmieniło niestety na minus dla drużyny fińskiej. Coraz lepiej sytuacja wygląda u Norwegów, gdzie zaczyna się naprawdę prawdziwa rywalizacja. O ile prowadzi Forfang, w ćwiartce nie ma żadnego Norwega, ale później 29 jest już Anders Hore, 36 Robert Johansson, niewiele za nim także Sondre Ringen. Tutaj ta rywalizacja norweska zaczyna się robić naprawdę ciekawa. To, co szczególnie ciekawe, to to, że tylko jeden Norweg wciąż czeka na punkty, prawda, w tym sezonie. Bez punktów sześciu zawodników, poza Norwegiem także Gregor Deschwanden, Głościk, Okulary, Jewgenij Klimow czy Kevin Dickner. Z Norwegów jest to Tom Hilde. Punkty zdobył już komplet Słoweńców, komplet Niemców i szczególnie o Niemcach też możemy tutaj wspomnieć, że prezentują się na razie wyśmienicie, bo najsłabszy z nich, Markus Asebisze, jest 67 na 119 zawodników, których mamy w tym sezonie, więc naprawdę postawa Niemców na razie budzi prawdziwy szacunek. Najwyżej z Niemców 7 Severin Freund, no ale potem 12 Pius Paschke, 22 Richard Freitag, 23 Konstantin Schmidt. Czterech Niemców w najlepszej ćwiartce. I to tylko budzi jeszcze bardziej apetyty na tą rywalizację, która przed nami, proszę Państwa. Także przed nami kwalifikacje na skoczni w Klingenthal. Żegnamy się z Engelbergiem. Dzisiaj rozpoczynamy zawody w Klingenthal. Dzisiaj i następne zawody także na tej skoczni w Niemczech. Czyli dzisiaj Niemcy będą u siebie, no i być może będą jeszcze mocniejsi, jeszcze bardziej zaborczy. No zobaczymy, jak to się potoczy. Zapowiada się to dość ciekawie. Pytanie tylko, czy rzeczywiście będzie aż tak interesujące. Rozpoczynamy, moi drodzy, od Kevina Bicknera.
Kevin Bickner z odległością 113 metrów, noty przyzwoite 18, 18,5 punktu, ale odległość sama w sobie jest słaba. Teraz reprezentant Szwajcarii. Może być trochę loterii dzisiaj, proszę Państwa, bo już w drużynówce pojawił się wiatr, który kręcił. Niestety takie warunki nie pozwalają daleko skakać, a więc musimy anulować te kwalifikacje, a spotkamy się, kiedy warunki się ustabilizują. Do zobaczenia.